Witam wszystkich. Chciałem zaprezentować, co ciekawego ma dla nas nowy wentylator firmy Noctua, model N F F dwanaście P W M. Oczywiście, jak sama sugeruje, jak na, sama nazwa sugeruje, mamy tutaj już do czynienia z pierwszym wentylatorem z automatyczną regulacją kontroli obrotów wentylatora tej firmy. Natomiast co fizycznie jeszcze my jako użytkownicy dostajemy, to już tutaj pozwolę sobie zaprezentować. Przede wszystkim opakowanie jest już dość, dość nietypowe. Wynika to bowiem stąd, że z tyłu jest taka szczepiona rzepami mała taka instrukcja prezentująca projekty, konstrukcje, parametry techniczne, ewentualne dane producenta co do samego wentylatora. Natomiast sama zawartość prezentuje się następująco. Mamy tutaj tak, przede wszystkim cały pakiet różnego rodzaju kabelków. Przedłużacz zasilający, bardzo przydatna rzecz w przypadku dużych obudów. Mamy też tutaj rozgałęziacz, kiedy ktoś potrzebuje podpiąć do jednego, do jednego gniazda na płycie głównej dwa wentylatory. Opornik, rezystor do, do ewentualnej redukcji obrotu wentylatora. Śrubki montażowe, cztery silikonowe kołki do montażu, oczywiście bez śrubek, i sam wentylator, który prezentuje się w ten sposób. Oczywiście kolorystyka jest charakterystyczna dla tej firmy, brązowo-beżowa, kremowa, tak to można określić w tym momencie. Widać też tutaj kilka nowości. Przede wszystkim mamy na każdym rogu wentylatora mamy specjalne podkładki eliminujące ewentualne drgania wentylatora. Kształt łopatek jest, jest z jednej strony dość prosty, ale z drugiej strony być może się przyda to w generowaniu lepszego przepływu powietrza, większej siły przepływającego powietrza ze względu na specjalne nacięcia w obrębie specjalnych tych wszystkich grillów takich wzmacniających konstrukcję wentylatora. Oczywiście wentylator ten do tanich nie należy, jak to wentylatory firmy Noctua. W przypadku tego wentylatora musimy się przygotować na wydatek rzędu stu złotych. Czy warto? Testy pokażą.